Witam Cię serdecznie na moim kanale. Nazywam się Olga i jestem dietetykiem klinicznym. W dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć temat, wokół którego mam wrażenie narosło już sporo mitów. Mam na myśli temat cholesterolu, a w zasadzie jego roli w kontekście rozwoju zmian miażdżycowych. Cholesterol już od dawna ma zły PR i lekarze alarmują o konieczności zmniejszenia jego stężenia w surowicy krwi. W momencie, kiedy jego poziom jest wyższy niż 200 mg na decylitr, niejednokrotnie jest włączone leczenie farmakologiczne. Jednak, czy włączanie leków na podstawie jednego wskaźnika laboratoryjnego ma sens? Szkodliwość cholesterolu w kontekście zaburzeń kardiologicznych jest złożona i z pewnością nie możemy stwierdzić, że wzrost jednego parametru, jednego wskaźnika, jakim jest cholesterol całkowity, ma wpływ na zwiększoną częstość występowania chorób układu krążenia. Z tego odcinka dowiesz się zatem, jakie czynniki przyczyniają się do zwiększenia ryzyka chorób sercowo-naczyniowych na podstawie omówienia trzech istotnych wskaźników. Ale czy cholesterol tak naprawdę jest szkodliwy? W związku z panującą od wielu lat nagonką na cholesterol panuje przekonanie, że jest to szkodliwy dla nas związek. Jednak to nie do końca tak jest i już próbowano ten temat trochę prostować i dzielić cholesterol na ten dobry, czyli HDL, oraz na ten zły LDL. Jednak podział ten też nie do końca jest precyzyjny i w nim jest wiele niejasności. Zatem jeśli chodzi o cholesterol, nie jest on ani dobry, ani zły. Jest po prostu potrzebny. Pełni on określone funkcje w naszym organizmie. Jednak są pewne okoliczności, które sprawiają, że cząsteczka cholesterolu może stać się szkodliwa dla naszych naczyń krwionośnych. Jakie to czynniki? O tym za chwilę dokładnie opowiem. Cholesterol natywny versus cholesterol utleniony. Zły PR cholesterolu jest związany z jego przypuszczalną rolą w tworzeniu blaszki miażdżycowej. Jednak cząsteczka cholesterolu sama w sobie nie ma powinowactwa do śródbłonka naczyniowego. Owszem, są pewne czynniki, które to powinowactwo zwiększają. Tymi czynnikami są stan zapalny oraz stres oksydacyjny, będący wynikiem produkcji dużej ilości wolnych rodników tlenowych. Oba te procesy zmieniają cząsteczkę cholesterolu, prowadząc do jej utlenienia. Taki utleniony cholesterol jest pożerany przez makrofagi, a następnie przekształcany w komórki piankowate odkładające się w ścianie naczynia krwionośnego. Na skutek trwania tego procesu komórki piankowate przekształcają się w tkankę włóknistą, przyczyniając się tym samym do twardnienia ściany naczynia krwionośnego. Zatem, najprościej rzecz ujmując, można powiedzieć, że to nie sam cholesterol jest odpowiedzialny za rozwój blaszki miażdżycowej, a okoliczności, które prowadzą do zmiany jego struktury, czyniąc go bardziej szkodliwym dla naszych naczyń.
Dobry cholesterol versus zły cholesterol. W powszechnej terminologii panuje podział cholesterolu na ten dobry, czyli HDL, oraz ten zły LDL. Jednak nie do końca jest to trafny podział i nie do końca odzwierciedla faktyczną funkcję obu tych cząsteczek. Dlatego przyjrzyjmy się, jaką one faktycznie pełnią rolę w naszym organizmie. Centralną rolę odgrywa tutaj wątroba, która w organizmie człowieka odpowiada za produkcję cholesterolu. Z wątroby cholesterol jest wyprowadzany za pomocą cząsteczek LDL do układu krążenia, aby rozprowadzić go do miejsc, w których jest na niego zapotrzebowanie, na przykład do syntezy hormonów, do mielinizacji włókien nerwowych, czy też tworzenia żółci niezbędnej w procesie trawienia tłuszczów. Cząsteczka HDL ma działanie odwrotne, to znaczy zabiera cholesterol z ustroju i transportuje go do wątroby, aby tam go bezpiecznie zutylizować. Mamy już za sobą trochę teorii, to czas i pora przejść do praktyki, czyli jakie wskaźniki, jakie badania będą pomocne w ocenie ryzyka kardiologicznego. Zacznijmy od tego, czym jest lipidogram, czym jest to badanie. Lipidogram, inaczej profil lipidowy, jest to badanie, w skład których wchodzą następujące wskaźniki. Cholesterol całkowity, lipoproteina HDL, lipoproteina LDL oraz trójglicerydy. Okazuje się, że na podstawie wcześniej wspomnianych przeze mnie wskaźników można wyliczyć pewne trzy stosunki, które zdecydowanie lepiej korelują z ryzykiem chorób układu krążenia niż izolowane wskaźniki wchodzące w skład lipidogramu. Trzy stosunki, które są istotne w ocenie ryzyka kardiologicznego, to cholesterol całkowity do lipoproteiny HDL, lipoproteina LDL do lipoproteiny HDL oraz trójglicerydy do lipoproteiny HDL. Zacznijmy zatem od pierwszego stosunku, czyli stosunku cholesterolu całkowitego do HDL, czyli wskaźnika aterogenności z Castelli. Wskaźnik ten nas informuje o metabolizmie i przetwarzaniu cholesterolu w organizmie i uznaje się go za lepszy wskaźnik ryzyka chorób układu krążenia niż izolowany wskaźnik LDL. Jak powinien wyglądać ten stosunek? Na początku jak go wyliczyć, czyli należy go podzielić, wartość cholesterolu całkowitego podzielić przez wartość HDL, a interpretacja wyniku zależy od tego, czy mam do czynienia z profilaktyką pierwotną, czyli osobą zdrową, czy profilaktyką wtórną, czyli osoba, która doświadczyła już epizodu kardiologicznego. W przypadku kobiet profilaktyka pierwotna to jest poniżej 4, u mężczyzn 4,5. Wtórna u kobiet poniżej 3, a u mężczyzn 3,5. O czym informuje nas podwyższona wartość? O zwiększonym ryzyku rozwoju blaszki miażdżycowej w tętnicy szyjnej, zwiększeniu sztywności tętnicy szyjnej, podwyższeniu ryzyka poważnych niepożądanych zdarzeń sercowo-naczyniowych i nasileniu ryzyka rozwoju choroby niedokrwiennej serca.
Kolejny stosunek to stosunek LDL do HDL. Informuje nas ten wskaźnik o równowadze pomiędzy dostarczaniem cholesterolu a jego utylizacją i uznaje się go za cenny marker identyfikacji zaburzeń kardiologicznych. Jak powinien wyglądać stosunek LDL do HDL? Wyliczamy go poprzez podzielenie wartości LDL przez wartość HDL, a optymalna wartość to jest ta, która jest poniżej 2. O czym informuje nas podwyższona wartość tego stosunku? O zwiększonej grubości ściany naczyń krwionośnych, zwiększonym ryzyku cukrzycy, zwłaszcza u osób z nadciśnieniem tętniczym, zwiększonym ryzyku powikłań poudarowych czy zwiększonym ryzyku niealkoholowego stłuszczenia wątroby. No i ostatni stosunek trójglicerydów do HDL, o czym informuje nas wskaźnik? O funkcjonowaniu gospodarki węglowodanowej oraz o skłonności do utleniania cząsteczek cholesterolu, zwiększając tym samym właściwości miażdżycorodne. Jak powinien wyglądać stosunek? Poprzez podzielenie trójglicerydów przez wartość HDL i tutaj znowu optymalna wartość to jest poniżej 2. O czym informuje nas podwyższona wartość? O zwiększonym ryzyku rozwoju chorób układu krążenia, większym prawdopodobieństwem rozwoju cukrzycy typu drugiego, insulinooporności czy nieprawidłowej glikemii na czczo, zwiększonej skłonności do utleniania cząsteczek cholesterolu, nasilenie działania miażdżycorodnego oraz podwyższonym ryzyku rozwinięcia niealkoholowego stłuszczenia wątroby. Podsumowując, same stężenie cholesterolu całkowitego nie jest w stanie wyodrębnić wszystkie osoby, które są zagrożone chorobami układu krążenia. Tworzenie blaszki miażdżycowej jest procesem bardzo złożonym i zależnym od wielu czynników. I to właśnie ich identyfikacja jest niezbędna do takiej rzetelnej oceny zagrożeń kardiologicznych. Utrzymanie możliwie wysokiego poziomu cholesterolu HDL przy jednoczesnym obniżeniu poziomu trójglicerydów to wydaje się najlepszy dla Ciebie scenariusz, jeśli chodzi o optymalizację wyników badań laboratoryjnych. To tyle na dzisiaj. Jeżeli uważasz, że materiał był ciekawy, zostaw proszę subskrypcję, lajka bądź podziel się swoimi spostrzeżeniami w komentarzu. To tyle na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!